Witam 2 stycznia w tych pięknych okolicznościach przyrody, miejskiej przyrody. Prognoza pogody dzisiaj nie jest najlepsza. Nasi technicy przygotowali planszę, na której wyraźnie widać, że w Poznaniu pada. A zatem nie mamy innego wyjścia, jak zrobić Indora.
Czwarty dzień za mną. Teraz jeszcze tylko dietetyczny obiad. Podwieczorek i kolacja. <laughs> I pozostają nam jeszcze jutro i pojutrze na przygotowanie się. No i poniedziałek 5 stycznia to już siódmy dzień wyzwania, czyli zamykamy to naszym kolejnym testem Coopera. Mam nadzieję, że będzie lepszy.